W tym filmie mogą pojawić się potencjalne spoilery do najnowszego odcinka serialu The Mandalorian. Czujcie się zatem ostrzeżeni.
Kolejny odcinek Mandalorianina za nami i uwierzcie, jest o czym mówić. Dziesiąty epizod nazywa się The Passenger i rozpoczyna się bezpośrednio po poprzednim odcinku. I jak uważam Mandalorianina jako całość za coś bardzo dobrego i prawdopodobnie jedną z lepszych rzeczy z logiem Star Wars ostatnich lat, tak sądzę, że jest kilka odcinków, które niestety tracą na tempie i akcji i są najzwyczajniej fillerowate. Takim odcinkiem właśnie niestety jest ten, o którym dzisiaj będę mówił. Din Djarin wraca z Mos Pelgo wraz ze zdobytą zbroją Fetta. Po drodze napadają go miejscowi bandyci, którzy na myśl przynieśli mi ścierwa Haxionu z gry Fallen Order, ale to tylko moja luźna dygresja. Mandalorianin sprytem pokonuje ich i wraca do Mos Eisley, które jest znacznie żywsze niż w poprzednim sezonie, ale to akurat na plus. Tam Peli daje, nazwijmy to, pewne zlecenie głównemu bohaterowi. Musi on przewieźć na inną planetę pewną kobietę wraz z jej niewyklutymi jeszcze jajami, która przez cały odcinek nazywana jest dosłownie Frog Lady, która też ponoć wie, gdzie na owej planecie ukrywają się Mandalorianie, których szuka właśnie Din Djarin, dlatego też postanawia jej pomóc. Po drodze spotyka dwa X-Wingi, po starciu z którymi ląduje, a raczej rozbija się na lodowej planecie, która pojawiła się już w trailerze i według wielu teorii musiało być to Ilum. Okazuje się, że ową planetą jest Maldo Kreis. No, kto by się spodziewał? Sama lokacja pojawiła się już w pierwszym odcinku pierwszego sezonu Mandalorianina, jednak z zupełnie innej strony. No ale nie jest to ani Ilum, ani Starkiller, no więc naprawdę, kto by się spodziewał? Ostatecznie w wyniku kilku pewnych wydarzeń i kilku zjedzonych przez Baby Yodę płodów okazuje się, że Din rozbił się w środku gniazda i zaczynają atakować ich pająki Krykna, które równie znane są z serialu Rebels oraz z prac koncepcyjnych McQuarriego. Ostatecznie udaje się mu pokonać wszelakie pająki wraz z małą pomocą dwóch pilotów Nowej Republiki, o których też tutaj wspomniałem. Główny bohater naprawia swój statek, na tyle, by mógł najzwyczajniej wylecieć z planety. I sam odcinek z jednej strony zachwycił, z drugiej jednak mocno zawiódł. Mam przez to wrażenie, że Mandalorianin mimo tego, że jest spójną całością, to jednak jest bardzo mocno fillerowaty. I z samymi fillerami nie mam żadnego problemu, dopóki coś serio wprowadzają w rozwój bohatera czy wydarzeń, dajmy na to. Znaczy, trudno mi jest też na tę chwilę to oceniać bez znajomości kolejnych odcinków, ale Din nie uczy się tutaj niczego nowego. Jego postać dalej stoi w miejscu i wszystko, co powinniśmy wiedzieć, już dawno było powiedziane. Poza tym on dalej ma dokładnie to samo zadanie, co na początku pierwszego odcinka i dalej idzie tylko o krok do tyłu, a nie o krok naprzód. Osobiście obawiam się, że każdy z odcinków będzie tutaj sidequestem i dopiero w ostatnim, czy może przedostatnim spotkamy Mandalorian, których ten poszukuje. Inna rzecz, do której wręcz muszę się przyczepić, to lekki fanserwis w postaci znanego nam już z poprzedniego sezonu cameo.
Jednym z pilotów, którzy pojawili się w odcinku, jest Trapper Wolf, który grany jest tutaj przez samego Dave'a Filoniego. W pierwszym sezonie to cameo zwyczajnie działało, jednak postać, którą on gra, już na serio istnieje w tym świecie, bo w końcu nawet ma swoją nazwę. Tutaj ponownie spotykałem się w przestrzeni kosmicznej, w zupełnie innym miejscu niż kilka odcinków wcześniej. Ta galaktyka jest mniejsza niż się spodziewałem. Za pierwszym razem to było na zasadzie: zaraz, przecież to reżyserowie Mandalorianina siedzą w tych X-Wingach. Teraz pomyślałem, że Nowa Republika ma na tyle małą flotę, że mają z pięć X-Wingów, trzy Y-Wingi i może cztery A-Wingi, a wiemy, że to nieprawda. Najpewniej odcinek zyska bardzo dużo po ukończeniu samego sezonu, ale jeśli mam oceniać osobno, to wyszedł on niestety miernie, a w szczególności już porównując do całkiem przyzwoitego pierwszego odcinka sezonu. Z ciekawszych rzeczy to na pewno pojawienie się pająków. Według mnie były one bardzo dobrze sfilmowane i nadawały pewnego napięcia fabule. Znaczy i tak wiedziało się, że ostatecznie Mandalorianin je pokona, ale i tak się mu na swój sposób kibicowało. Sama sekwencja na myśl przenosiła mi walkę z Szelobą z Władcy Pierścieni. Nie podobała mi się natomiast sekwencja naprawy Razor's Cresta. Był to trzydziestosekundowy montaż, coś jak w drugim odcinku pierwszego sezonu. Swoją drogą ten statek bardzo często musi być naprawiany w tym serialu. I coś, co mnie już nawet zaczynało powoli irytować, to Baby Yoda, który w każdej dosłownie scenie musiał sięgać po kolejne jajo, by je zjeść. Co jest nie tak z tym dzieckiem? Definitywnie było to po to, by wywołać pewien uśmiech na twarzy widza. No, ja się nie śmiałem. Poza tym już za dużo jest zbliżeń na niego i na to, co robi. Wiem, że jest MacGuffinem tej historii, ale bez przesady, zrozumiałem to już po pierwszym odcinku. Mam wrażenie, że po pierwszym sezonie serial zatrzymał się w miejscu i oferuje nam niewiele nowego. Obym się mylił i oby drugi sezon zaskoczył nas jeszcze niejednokrotnie. Z jednej strony mówiłem o fillerowatości odcinka, z drugiej możliwe, że interakcja głównego bohatera z Nową Republiką może okazać się kluczowa w kolejnych częściach serialu. No, czas pokaże. Jest to dalej bardzo ładnie zrobiony serial, jednak powoli brakuje mu tej jego subtelności, która była widoczna na samym początku. Niemniej to by było już chyba na tyle w tym materiale. Piszcie, jak wam się podobał najnowszy odcinek i czy również macie podobne zdanie na temat przytoczonych dziś elementów. Niech moc będzie z wami.